Siemanko, witam was, słuchajcie, ze streama przedłużonego. Mam dla was do pokazania, jak poszedł mi challenge od Unrankeda do rangi, grając tylko Outlaw i Sheriff na nowym, świeżym koncie. Ogólnie to ciekawostka jest taka, że powiedziałem, że jeśli dobijemy rangę niższą niż Silver, to rozdam wam to konto, które tam jest. Ogólnie wbiliśmy Silvera trzy, ale stwierdziłem, że i tak wam rozdam konto. Jest to całkiem świeże konto, ma tam kolekcję kupioną R G X trzy kropka zero, Xenohunter w dodatku i karnet. Więc jeśli chcecie wygrać to konto, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie jakikolwiek komentarz. I chciałem powiedzieć, że tak jak widzicie na ekranie, stream przedłużany nadal trwa. Jest szesnaście godzin do końca w momencie, jak nagrywam tą wstawkę, więc wbijajcie koniecznie na Twitcha zbierać punkty kanału na właśnie tą taką myszeczkę piękną Superlight dwa, kosztuje na sześćset złotych. No i co? Musisz wbić. Ale zanim przejdziemy do filmu, to chcę wam powiedzieć o turnieju dwa na dwa organizowanym przez Uniwersytety W S B Merito oraz Uniwersytet Dolnośląski D S W. Turniej dzieli się na dwa formaty. Pierwszy dwudziestego piątego dwudziestego szóstego lipca dla każdego bez ograniczeń rangi i drugi dwudziestego siódmego dwudziestego ósmego lipca z ograniczeniem rangi do diamentu trzy. Pula nagród wynosi łącznie dziesięć tysięcy złotych, a finał tegorocznej edycji odbędzie się na Lanie w Łodzi na przełomie sierpnia i września. Turniej skierowany jest do casualowych graczy, więc nawet jeśli masz niższą rangę, to śmiało i tak się zapisz. Wystarczy, że z linku w opisie przejdziesz na stronę Letniej Szkoły Sportowej, wpiszesz swoje dane i wybierzesz najbliższy uniwersytet. Po wysłaniu zgłoszenia na ekranie zobaczysz kod, który musisz skopiować. Następnie dołączysz się na Discorda i automatycznie w wiadomości prywatnej otrzymasz wiadomość, w której musisz podać wcześniejszy kod. To wszystko, a my przechodzimy do filmu. Ej, dobra, już bo mi jetkę wezmą. A ja muszę ten challenge robić jetką. Ale dostałem lu- Pierwszy mecz na świeżym koncie i ja gram od razu na platyny w enemy trójki. Co tutaj się dzieje? Czemu tak bardzo? No to co, w tej rundzie znowu szeryfik. Taki bez keła, taki pozbierajmy na outlawa. Dobra, skupmy się. Insta Prefire, pozdro. Ale mi dobiera w pierwszym meczu już platyny, już od razu się trzeba skupiać, no. Nie ma, nie ma tutaj pierwszych meczy rozgrzewkowych? Co ty tu miałeś? Wandalka, ja nie mogę. Nice, dobra, nice, good job, good job. Dobrze, pierwsza runda na nasze konto wpada, elegancko. Spajka tu rzucili chyba. Nie, dobra, tak nie chcę być wcelowany. Ty już marker wchodzą. Ale jeden na pięć robimy to. Dobra, jak to wygram, to robię wam konkurs na podkładkę teraz. No nie mogę nic innego podnieść. Kurde.
Dobra.
Surprise, motherfucker.
A to on jest w sajcie? Ja myślałem, że oni w C T. Co oni robili w... Aha, bo się... Nie, dobra, nie wiem. Co? Spike.
Spike leży na środku.
Dobra. B, B, B. Spike B. Hopsa, no oni są przed B. Cypher tam mógłby tego maina spuszować. Ale short. Dobra. <laughs> Jak ja nienawidzę ISO, to jest taka irytująca postać z tymi tarczami. Omen mid. Be clear, mid and A. No chociaż wiemy, że nie ma nic na B.
Spike leży na B. Został jeden wróg.
Jej, ci operator, a ja go nie mogę podnieść. Ten z tą tarczą idzie.
Spike leży na A.
Ja pierdzielę, no siema, siema. Widział mnie ten sowa, jak się tylko dało. Oni, aha, dwóch jest w sajcie. Dobra, dobra, no to to jest B. Oj, wszyscy od jednego miejsca, dawać.
Został jeden wróg.
Hm. Siema, Folwarr, tam u ciebie? Bardzo fajnie, bardzo fajnie. A u ciebie jak tam? Jak mnie nie będzie na streamie, jak będzie losowanie, to nie mogę wygrać? No możesz, możesz, możesz. Są też dodatkowe losowania na jakieś podkładki i tak dalej, ale to za cel donate'u. Nie wiem, czy wbijemy cel donate'u, pięć stów jest. Jak wbijemy, to będzie konkurs na podkładkę wtedy. Jedna złotówka, jedna minuta. <laughs> Ale Arrow był dobry, ty, Sobuś. Uspokój się, bo ty... One side, one main.
Zostało trzydzieści sekund. Został jeden gracz.
Kurde. Outlaw, Kebik, Chevlar. Chevlar! Nowa nazwa na szeryfa. Chevlar. Pozdro, Chevlar. Jaka jest wasza ulubiona pistolet? Mój, mój to Chevlar. Kupię sobie Outlawa na zmianę, bo ostatnia runda połowy. Nie, idę im na plecy. Ej, ten ziomek mi tak jebie z tym snajpem, że to jest szok, nie? Szok, szok.
Spike podłożony.
<laughs> Jeszcze mnie sieknął. Kurde, ale super. I wygraliśmy pistolkę, nice. Dobra, to co, szeryf? Te... No dobra, nie, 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 to zagrajmy teraz tego Outlawa. Kurde, sto dolarów brakuje do dużego kewa, no ale trudno. Myślałem, że double Outlaw gram, ale Sowa Marshall leci. <laughs> Dobra, dobra, tego nikt nie widział. Jak on nie dostał tym pierwszym strzałem w niego?
Chłopaki! Sowuś, czemu? No dobra, no może, no może nie musiał pomagać, no dobra, no nie wiem. Jasiu pyta się babci, babciu, czy dziadek jest mechanikiem? Nie, a czemu pytasz? No bo leży pod autobusem. Uuu! Mamy cel donate'u spełniony. Dziękuję bardzo, Elmisia, za suba. siedemdziesiąt na siedemdziesiąt. Piona, Elmisia, żółwik, łokieć, dzięki bardzo. Ej, właśnie tak mi się wydawało, że ja słyszę ziomka tutaj po lewej, że mi idzie z pleców, ale myślałem, że to ten Sowa, że to jego tam słyszałem. Ale mam pipy w drużynie, widzicie to, co oni robią? Siedzą tu i nic. I ja, ja sam z szeryfem lecę się bić tam od tego maina. jeden H P Jett, jeden H P. Behind, two behind. Ej, no dobra, taki, tak tutaj timing mnie dopisał. Mogłem się wcelować po prostu, ale jak się chciałem schować, to go już kątem oka widziałem, to go chciałem piknąć znowu, ten się wtedy chował i znowu piknął. Teraz kiedy grasz, to jest challenge, nowe konto, nie ma tu żadnej rangi i gramy pięć placementów Outlaw Sheriff i zobaczymy, co dostanę, jaką rangę. No i teraz starszą wychyla zara. <laughs> Ten Omen od pleców mnie nie mógł trafić, myślałem, że nie wiedziałem, skąd on strzela. No ale oni grają, człowieku, jak, nie wiem, jak totalnie nie jak platyny. W sensie w enemy, a w moim teamie to grają jak takie boty, pa. W przeciwnej drużynie robią przejęcie maina z flashem Omena, double damage'em od I S O, a u mnie typy, nie wiem, co robiły po obrońcach, tam w, w sajcie siedzieli tutaj z tyłu. I kosę mu daję. Kurde, no. Nie wiedziałem, jak to zrobić, miałem plan taki, żeby obić go z Outlawa do dziesięciu H P i potem jakoś tak fajnie wlecieć. Jett ten H P, ten H P Jett. Nie mają healera. Do końca rundy tak będzie sobie biegać. Sowa backside, sowa backside.
Spike leży na B.
No i Isio, Isio z tarczą przyszedł, tak. Jak naciśniesz Y, to ci się kolory zmieniają w szeryfie Outlawie. Serio?
Został jeden wróg.
O, jeden na jeden Cypher, ciekawe, co tam zrobi. Kurde, ugrał to? No i, no i git, no i git. Dobra, pyk, pyk, pyk. Nie no, ale ten szeryf podoba mi się tylko przez to, że jak to się kręci, to to wygląda na takie zdarte, a to, że to jest takie zdarte, gładkie, to wprowadza taką, nie wiem, harmonię, nie wiem, jak to powiedzieć, po prostu pasuje mi do tego szeryfa tak. Don't go there, don't go there. W ogóle my ani razu chyba na nie poszliśmy. I S O ten H P. Nie piknie tam już. <laughs> Kliknij Y na Outlawie? Dobra, pokaż. Nie zmienił koloru, ale może dlatego, że ja nie mam odblokowanych innych kolorów. Zmienia? No jak? A zmienia! Ej, bez kitu, dobra. Po prostu jestem daltonistą i nie zauważyłem, tak? A teraz widzę, teraz jest na niebiesko ten Outlaw.
Dobra, nice. O kurwa, nie kupiłem out... Bro! Ja pierdzielę, jaki debil! Ja chciałem ostatnią sekundę go wyrzucić za mapę i kupić Outlawa, ale nie kupiłem Outlawa, bo nie zdążyłem.
Wszyscy chowają.
Nie no, <laughs> ja pierdzielę. Nexcik. Ja nie mogę, ale kurde. Mega graffiti, dobra robota drużyno, bez kitu, ten cyber mi tak, dobra robota drużyno teraz. No mega żeś zrobił teraz.
Zabieram Został jeden gracz.
Minus ninety Jett.
Spike leży na A.
<laughs> Aś dobra. Taś, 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 celność cztery procent. Do spania. To może tu podejdę.
Plant for money, plant for money.
If you plant, I can lurk.
Został jeden gracz.
Oj. <laughs> Po headzie na daleko, uwielbiam to. Typ dostaje heada i, i, to, i słyszę tylko ten dźwięk, jakby mu kask rozwalił i w głowie mam, ja nie mogę, no i co? No i sto czterdzieści pięć, no i co? No i, no i nic. Czy opłaca się kupić cztery F R X? Widzowie, nie pytajcie się nigdy, czy się opłaca, czy się nie opłaca, bo opłaca to się może, możecie się pytać, czy się opłaca w coś zainwestować, ale te skiny nigdy nie są inwestycją, nigdy wam się nie opłaci, w sensie opłaci to znaczy, że zwróci. Bo pytanie, czy opłaca się, to jest tak, jakbyście się pytali, czy zwróci. No ale zwrócić wam się nigdy to nie zwróci, bo to nie urośnie na wartości, nie wiem, to jest tak skin w C S-ie, o.
Okay, go B, go B, go B, go B.
Może na przykład w C S-ie, czy opłaca się kupić na przykład karambita yy, rzeź? No możesz się zapytać, bo tam ma taki sens, że tam faktycznie ten karambit może wzrosnąć na wartości. Phantom here for free. Free Phantom on the ground, free Phantom, guys. Free Phantom. For free, free, Reyna, Reyna, free Phantom behind you. Free Phantom, free Phantom. Take it. Everyone can sell, bro. Przecież to, kurwa, co my wszyscy przeżyliśmy? Wydupcam go za mapę. <laughs> Prawie siebie wydupcyłem za mapę razem z nim w ogóle. After head. Jak ja uwielbiam. Ja uwielbiam pompę na blisko. Jak ja uwielbiam, jak ja słyszę ten dźwięk, że ktoś dostał. No ale dobra. Co jest z tym szeryfem? Przecież ten sowa nie był wcale tak daleko. Człowieku, ten... ja byłem tu, sowa stał mniej więcej tak i on już nie, dos- nie ginie na heada w głowę? No bez przesady. Co jest z tą grą? Ściana? A, dobra, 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 dobra. No dobra, ma sens, ma sens, jestem głupki. Nie, nie, nie przeskoczę tego. Mam, mam top pięć timingów. Numer jeden.
Very low, very low.
Dobra, idę do nich. I dobra. sto procent pójdzie na plecy. Ale lubi chodzić na plecy, sowa.
Go plant, go plant.
No nie, jest na sajcie.
Spike.
Cel załatwiony. Został jeden wróg. Ult jest gotowy.
Backside, backside.
<laughs> Ja. Szabo ahegesto. Tak, taki mnie zabił właśnie. Czemu grasz ulta, skoro możesz grać tylko Outlaw i Sheriff?
Guys, there are five, four duelists.
Znaczy, no ult to jest nie broń, to nie jest broń.
We need to push one side.
To się to nie jest broń, no to nie jest y, broń do kupienia. Ja z Outlawem pierwszy to tak.
Push, push. one hundred twenty Reyna. Here, here, here.
Ej, co mi tak celownik się drgał?
Ping.
Jeden trup. Moje terytorium, moje zasady!
A jest sto czterdzieści. Kurde. A, o, nie! Win, win this fast, <laughs> guys. Side clear. <laughs> Bro, I dash. A tu też coś leży ze mną. <laughs> Jett, where are you? <laughs> A wiecie w ogóle, co ogarnąłem? O, tutaj stąd jak spadacie, jak stąd podskoczycie i tu spadniecie i nie użycie tego skoku, to tu normalnie dostajecie damage, piętnaście damage'u. I da się zrobić tak, że przed tym jak się w ogóle runda się rozpocznie, to giniemy. W sensie, że się zginie.
Został jeden.
<laughs> Jak ja go zabiłem jeszcze. Jak on mnie nie zabił bardziej, człowieku.
You have ultimate. Close.
Halo, halo! Halo!
minus sixty Reyna.
<laughs>
Został jeden.
Ma, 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 main.
Main, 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 main.
Bardziej się wierć.
Okay, nice.
Spike podłożony.
Nice. Ej, a Outlaw i Sheriff only to Marshalla mogę zagrać? Bo Marshall to jest taki gorszy Outlaw nawet, w sensie to chyba nie jest, yy, to nie jest ja Vandalo. Nie, nie? No dobra, no to nara.
Need something?
Papa. Ja pierdzielę. Yo! Yo! <laughs> Yo, yo. Cej, cej, cej. Top pięć smoków numer jeden.
Uh, sto dwadzieścia. Nice. He's rotating, I think.
Nie wiem, co zrobiłem specjalnie akurat, bo widziałem, że mam overdrafta.
Nice.
Dobra, ale dałem w tej rundzie heady. W tej rundzie ładne heady dałem. Ty będziesz spał? Tak, będę spał. Streama nie wyłączam w ogóle. Będę spał. Całą noc będzie stream, będzie spanko. Oj, dron tu mnie nie widział. Dobra, no chociaż jeden siadł. Czy za tysiąc złotych zetniesz się na zero? Nie, nie, nie. Za dziesięć tysięcy złotych obcinam się na łyso, ale to, to za dziesięć tysięcy złotych, nie za tysiąc.
Został jeden wróg.
Spajka mam na luzie.
Ostatni klepnięty.
Nice.
Ej, na telefon. A my wygraliśmy czy przegraliśmy? Dobra, idę, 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 idę. Subik! Dziękuję bardzo, Ostra Gejoza za suba sprania piona, witam.
Behind.
Mid, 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 many mid. Ale tu się kille posypią. E, e, bridge here.
Uh, puszczą.
Ale mnie wsysło.
Wait.
Uzdrowicielka zabita.
And one is here in the wall, I think.
Oh yes.
No jest.
Uh,
Pięknie.
Zamiana stron. Spike leży na B.
No. No nie. Idę przemyć e, sobie oczko.
Został jeden gracz.
Siemanko, witam. <laughs> Co się dzieje w tym meczu? Co tutaj się dzieje, chłopie? Dobra, dziesięć H P, no tak to nie będę pikował.
Został jeden wróg. Słabo byłoby umrzeć.
Dobra. Kurde, dobra, no. Mega syf zagrałem. Aha, i sto czterdzieści dostał.
Jeden trup.
Co, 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 co? Co to jest za ściana? Co ten człowiek miał w głowie? Mm, po tarczy dostał. To są dogrywki w ogóle? Jak my to tak przegrywamy? sto czterdzieści Reyna, but he's stealing. No i przegraliśmy ten mecz. A Omen z Odinem biega. Nie wiem, oni zaczęli trollować z Odinami nagle wszyscy tu. No i chłopie, został jeden gracz. Ej, dobra, jak kliknę kilka razy, to jest taki R G B, to faktycznie. To różne kolorki widać, takie tęczowe, no to fajne.
Został jeden gracz.
Ej, dobra, ta Reyna nagle się odjebała, sto procent strzela jak nie wiem co. Ojejciu, nie mogę się doczekać, The Last of Us dwa będzie dzisiaj przecież, ty.
Dobranoc.
sto czterdzieści. W sensie ten wave trójka to jest pojemnościowy.
Hey, steps, guys. I can flash. Okay, good job. I can flash more.
Kurde, no jeszcze tak zepsułem końcówkę, a tak ładnie było.
Nice try, bro.
Sage ten H P. Oh, I'm dead. Animacja szeryfa? Nie ma jakichś specjalnych animacji. Czemu się nie odwróciłem tam? Za bardzo drepapę. Dobra, ogarnij się. O kurwa, siemanko. A co on tu robił?
Good job, guys.
Nice. A! A! Nie, ja nie chciałem tu spaść! Bro, I didn't want it, I didn't want to fall. To nie było specjalnie, ja nie chciałem tam spaść. A miałem w głowie, tylko nie spadnij, tylko nie spadnij. I widzicie, myślisz o tym i... Ty chyba dzisiaj dziewięć godzin nie wyjdzie na streamie. No właśnie, jak zaczynałem streama, to na początek dałem dziesięć godzin. I stream już ma trzy i pół godziny i nadal jest dziesięć godzin. <laughs> Aj, no niepotrzebnie tego flasha wyciągnąłem. Hoj, dobra, on mnie prawie spowolnił, przez co spadłem.
Okay. He pushed me off.
Okej, no, no, I was joking, joking. It's A, guys, a hundred percent. <laughs> Co za debile. Under heaven probably. Here, backside, backside. Nice. Nie troluj, tylko graj. No właśnie, już, już gram, już gram, już gram, już gramy.
One behind the wall.
Ajdź. Czy oddajesz konto, jak będzie niska ranga? Tak, jak będzie poniżej Silvera, to oddaję konto. Dawca wymiarów.
Behind the wall again.
Dawca? Co? Dawca czy znawca on powiedział? Dawca wymiar... Co? O nie. No, dobra, sorry. Co sądzisz o Ion Karambicie? Bardzo fajny jest. Jest tu. Smoke, in smoke, in smoke, in smoke, watch out, watch out. Close, close, close. No mówiłem, że tu gdzieś jest, bo słyszałem linkę. Jaka ranga wbita? To jest mecz o rangę, zaraz się dowiemy. Ulubiony przycisk na klawiaturze? Tab. <laughs> dziewięć trzy konfa działa? Nie no, ja wygrywam to. Prime Karambit dwa zero, bardzo fajny, bardzo fajny. Karambicik Prime też bardzo fajny. Zwłaszcza za tą cenę, bo jakby on kosztował cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt, nie byłby taki fajny. Kurwa. <laughs> Ja biedny Yoru. Podpaliłem styrtę. Dobra.
Was heaven. Nice.
Dobra.
Aj, byłem jeszcze na tej lince, kurde. Dobra, jaka ranga? Uwaga. Uwaga, placementy zakończone. Miałem M V P. Silver trzy. A czemu wy się tak śmiejecie? Co wy myśleliście, że ja Radianta dostanę tutaj? Co wy się tak cieszycie? Rozdajesz? Ale ja powiedziałem, że poniżej Silvera. No mogę rozdać, no mogę rozdać to konto. No mogę rozdać, no.